dziewięćdziesiąt dziewięć procent graczy uważa, że Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć najmocniejszym petem są tylko i wyłącznie Titaniki. I może być w tym trochę racji, widzowie, ze względu na to, że są droższe oczywiście od huge petów, robią trochę więcej damage'a, ale czy na pewno? W dzisiejszym filmie, widzowie, pogadamy sobie oraz pokażę wam, jak robię najmocniejszy build w grze, a to za pomocą właśnie pieniążków, które tutaj, o, mam. Na samym starcie, widzowie, oczywiście zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał, koniecznie z dzwonkiem, piszcie swoje niki w komentarzu, bo dodajemy naprawdę dobrych graczy do klanu. E, Powoli sobie wbijamy, widzowie, tutaj ranking, co prawda nie idzie nam jakoś wybitnie, bo tylko ja na razie pootwierałem na razie jakieś grubsze prezenty, ale widzowie, cały czas rośnie ilość slotów dla was, dlatego piszcie swoje niki, subskrybujcie kanał. Tymczasem, widzowie, my lecimy na Trading Plaza i zaczynamy serię właśnie z Trading Plaza, ze względu na to, widzowie, że odkryłem w sobie sznyt handlarza, odkryłem w sobie coś niesamowitego. Tak samo jak wy, widzowie, mam nadzieję, że odkryjecie wreszcie, że warto zagrać w Eat More, czyli moją grę w Robloxie, do której link znajduje się w opisie, no i jeśli wpiszecie te kody, to dostaniecie darmowe rzeczy na start. Na przy okazji co dwadzieścia trzydzieści minut dostajecie pety ekskluzywy, które są całkowicie za darmo, zamiast wydawać robuxy. Przy okazji, jak gracie i podbijacie ranking, dostajecie ode mnie robuxy, a dla osób, które zostawiły lajka pod właśnie Eat More, będę miał peta, huge peta do wyboru, do koloru, widzowie, dlatego zejdźcie i zostawcie lajka, a my, widzowie, lecimy już z handlowaniem. Ogólnie, jak wiecie, widzowie, ja mam trochę huge petów. Wartość tych huge petów ogólnie sprawdzałem, to nie jest dwadzieścia dwa miliony, tylko to jest około osiemdziesiąt milionów lub dziewięćdziesiąt nawet. Na ten moment, widzowie, myślę, że sobie możemy poubierać po prostu te, co tutaj sobie mamy, bo w sumie czemu by nie ubierać naszych cudownych huge petcików. I teraz, widzowie, tak, musimy znaleźć kilka rzeczy, mianowicie, jak wiecie, w grze są dodane, no takie, takie, takie kryształki, co nie? I te kryształki, widzowie, są gorsze, są lepsze, no ale generalnie możecie je wsadzać oczywiście do waszych petów. I teraz, widzowie, tak, jest pewien kryształek, który spowoduje, że naprawdę będziecie w stanie nie dość, że robić bardzo dużo damage'a, to jeszcze dodatkowo, widzowie, będziecie zarabiać naprawdę kupę kasy. Z tego, co widzę, to tutaj chłopy tego nie mają, dlatego, widzowie, będziemy musieli sobie polatać po trading plazach, bo będę chciał wam pokazać, widzowie, że naprawdę patrzenie na te kryształy, na te klejnoty i wybranie sobie kilku huge jako takich mainów, to jest naprawdę coś ważnego w tej grze. To jest naprawdę coś mega ważnego, uważam. I właśnie teraz mówię wam dlaczego. Otóż, widzowie, jak wiecie, waszym huge petom wbija się level. I jak widzicie, moje mają tutaj po siedemdziesiąty siódmy level, one mi towarzyszą od początku gry. Tutaj na przykład mamy nóweczkę nieśmiganą, no i on ma pierwszy level. Różnica między nimi, widzowie, jest taka, jak widzicie, on ma zero procent więcej damage'a. Te mają już, widzowie, pięćdziesiąt osiem procent więcej. Co ciekawe, z tego, co się orientuję, od pewnego levela, widzowie, dostajecie dodatkowego slota na charma. I teraz tak, ja mam kilka wybranych huge'yków, jak widzicie, mam na przykład tego i mam na przykład tego i one, widzowie, dostały ode mnie właśnie w środku klejnociki. I teraz tak, najważniejsze, widzowie, co możecie zrobić, to poszukać klejnotów, które boostują wam najlepiej, najmożliwiej, jak się tylko da, właśnie wasze główne huge pety. I teraz tak, widzowie, ja jedną rzecz chciałbym dla was specjalnie przetestować, żebyście wy nie musieli. Jak widzicie, mamy tutaj Glittering Charma i teraz, widzowie, ja w tym momencie sobie takiego Glittering Charma kupuję jednego i sobie będę kupował teraz Glittering Charma drugiego. O, tutaj mamy drugiego. I to jest, widzowie, Pewien teraz myk, bo jeśli te glittering charmy rzeczywiście działają dobrze, to możemy sobie naprawdę w bardzo fajny sposób budować właśnie swoje huge. My sobie, widzowie, możemy wbić tutaj na tego tutaj, proszę bardzo, i w sumie wrzucamy w niego dwa. Zobaczymy, czy to w ogóle będzie działać. Mamy dwa glitteringi wbite na tego typa. Czy będzie nam sypał i ile, widzowie? Zobaczymy. Powiem tak, widzowie, ja to powinienem robić w serii Pogromcy Mitów, ale z tego, co tutaj widzę, to ten glittering to tak średnio działa chyba, co? Chciałem to sprawdzić w ramach testu teraz dla was, widzowie, i wydać milion diamentów tylko i wyłącznie po to, żeby to sprawdzić. Ojejku, naprawdę? Ale jak widzieliście, widzowie, dosłownie ten glittering daje nam pięćdziesiąt diamentów i to dosłownie co bardzo długą chwilę. Może na innych mapach daje więcej, może to się jakoś stakuje, nie mam pojęcia, widzowie, ale jeśli widzicie charmy z glitteringiem, to może na wszelki wypadek ich nie bierzcie. Tego, widzowie, też nie kupujcie oczywiście, to wam totalnie nie da nic. Specjalnie dla was, widzowie, polatam przez jakąś godzinę albo dwie i znajdę tego charma i pokażę wam, jak on działa, bo jak na razie to jestem dosłownie już trzydzieści minut w poszukiwaniu tego. Gdyby tylko ta maszyna, trading terminal działał, widzowie, to ja bym sobie tu wszedł i normalnie by mnie przeniosło gdzie trzeba. No ale na ten moment, no to po prostu trzeba dosłownie robić tak, że wychodzisz i wchodzisz, albo sobie szukasz serwerów po prostu i refreshujesz co chwilę, żeby dołączyć do jakiegoś, który na pewno jest okej. No, bez kitu, widzowie, widzimy się, jak to znajdę. Dobrze, widzowie, po długim czasie wreszcie znalazłem to, co chciałem i jak widzicie, Royal Charmy są przed nami, widzowie. W takim razie kupujemy sobie jedne Royal Charmy i, widzowie, mamy najlepsze gemy w grze w tym momencie, więc słuchajcie, ja sobie tutaj w międzyczasie może jeszcze sprzedam coś, może jaja. Tutaj, widzowie, pięćset, widzowie, pięćset koła, za pięćset koła kupujcie, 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 kupujcie za pięćset koła. Tu nawet za, nie wiem, czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, widzowie, sprzedamy te jaja. Dobra, kupili. Let's go, let's go, let's go, let's go. Dobra, widzowie, kupujemy sobie. Bam! Royalty Charm. I to właśnie, widzowie, jest coś, co chciałem dostać. Przez ostatnie dwie godziny latałem po Trading Plazie, próbowałem je znaleźć i w sumie zrobiłem kilka trade'ów. Tutaj od widza dostaliśmy fajną owkę, później zrobiłem sobie z pewnym mniejszym youtuberem też właśnie y, trade'ika. No, generalnie wymieniłem parę rzeczy na prezenty, bo jakby zbieram dla was prezenty na kolejny odcinek, dlatego, widzowie, serio subskrybujcie z dzwonkiem koniecznie, bo to jest mega istotne, żeby po prostu dostać powiadomienia o filmach. I teraz tak, widzowie, tutaj widzę, że chłopy normalnie farmią na jakieś tanie jaja, więc ja, widzowie, zrobię jeszcze tutaj przysługę im i wystawię po prostu te jaja taniej. Po pięćset koła. Mówią, że kupują po pięćset koła. Dobra, no to wystawiam za pięćset koła, nie ma problemu. Dobra, widzowie, kupujemy po pięćset koła. Speedrun, widzowie, sprzedaży. pięćset koła znowu, widzowie. Ja wiem, że to jest low price, ale mi zależy na tym, żeby szybko te jaja sprzedać. Chłop cały czas dosłownie bierze te jajka. No i słuchajcie, widzowie, trzy przecinek siedem miliona mamy w tym momencie. Bierzemy sobie Royalty Charma kolejnego, widzowie. Zgarniamy, proszę bardzo. Oho.
Halo, halo, co tu się dzieje? Dobra, widzowie, i mamy, słuchajcie, trzy gemy warte sześć milionów diamentów. Wiecie, ile to jest pieniędzy? No, podpowiem, że bardzo dużo, <laughs> widzowie, ogólnie. Bardzo dużo też jest do zgarnięcia, widzowie, jeśli oczywiście wbijecie na grę Eat More, czyli moją grę, która znajduje się na grupie Yomao Games, do której serdecznie was zapraszam, bo wbijając sobie do grupy dostaniecie darmowe Game Passy, a grając całą grę będziecie mogli zarabiać Robuxy i przy okazji, widzowie, wpisując te kody, które w tym momencie przewijają się wam na ekranie, jesteście w stanie najzwyczajniej w świecie dostać za darmo masę fajnych rzeczy. Tymczasem my, widzowie, musimy się przenieść już do normalnego świata. No i słuchajcie, wrzucamy sobie w takim razie nasze gemiki w nasze kurde peciki. I teraz tak, widzowie, co ja bym tutaj chciał przykombinować, żeby wam, że tak powiem, pokazać. Ten ma siłę włożoną, więc on jest przekozakiem, widzowie. Musimy włożyć siłę sobie w niego. W takim razie cyk, uwaga, confirm. No i widzowie, ten pet w tym momencie jest tak dużo wartościowy. Mi się wydaje, że w tym momencie to jest jeden z najdroższych petów w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak szczerze, to jest najmocniejszy i najdroższy pet, tak mi się przynajmniej wydaje. Może poza jakimiś niektórymi Titanicami, ale mi się wydaje, że on jest w stanie być droższym nawet od Titanica. To śmiało jestem w stanie stwierdzić. Dalej sobie idąc, widzowie, tutaj mamy zwinność powrzucaną i tak dalej. Ja się postaram te pety po prostu zrobić jakoś, wiecie, dobrze, więc tutaj nie będę wrzucał na te, co mają zwinność, tylko po prostu wsadzę sobie na y, na przykład tego. Tutaj proszę bardzo, tego jednego i mamy tutaj, widzowie, jeszcze dodatkowo, tutaj mamy royalty, to tutaj też royalty sobie wsadzimy. I teraz, widzowie, tak, royalty daje nam, jak widzieliście, no procenty do damage'a oraz procenty do zdobywania wszystkiego, co nam jest przydatne. Teraz w tym momencie sobie możemy założyć dodatkowe petki, jak widzicie, i w sumie tak na dobrą sprawę teraz mamy trzy pety z royalty. Żeby, widzowie, pokazać wam moc tych petów, wbijamy sobie na prywatny serwer. Oj, widzowie, będzie się działo teraz, co? Będzie się działo. W międzyczasie, widzowie, dokupiłem sobie dodatkowe pet sloty, bo tutaj w sumie mam w tym momencie chyba sześćdziesiąt dziewięć petów, więc to jest naprawdę bardzo dużo. Przydałoby się wbić kolejną rangę, dlatego w to będę teraz celował grając. I teraz, widzowie, tak, lecimy sobie na ostatnią mapę, tylko i wyłącznie po to, żeby pokazać wam, ile jestem w stanie teraz robić na full odpale. Bierzemy sobie, widzowie, full odpałkę, bierzemy sobie damage, tutaj y, odpalamy, proszę bardzo. Y, tutaj mamy coiny, tego nam nie trzeba, diamenty se odpalimy, bo czemu by nie. Random dropy sobie, widzowie, odpalamy. Co, widzowie, teraz dodatkowo tutaj sobie możemy oczywiście użyć ciasteczko, możemy sobie teraz użyć kosteczki, możemy sobie użyć piłeczki, kaczuszkę, widzowie, tak o, normalnie kaczka jest y, brana. Tutaj damage zwiększany, widzowie, jest. Tutaj proszę bardzo, jeszcze tak. I uwaga, widzowie, robimy istotną rzecz teraz. Mianowicie kładziemy legendarny słoik i patrzymy, w ile on się wypełni. Uwaga, trzy, dwa, jeden, rura. Jo! Dobra, powiem tak. Um, tak szczerze, widzowie, nie spodziewałem się, że aż tak solidnie będzie nam tutaj wszystko lecieć, nie? Zobaczcie w ogóle, jak nam gemy rosną. Zobaczcie, jak nam gemy rosną. Zobaczcie, jak my gemów dostajemy dużo cały czas. Dosłownie cały czas rosną nam gemy w górę. Cały czas rosną nam gemy w górę. Mi się wydaje, że jakbym tutaj spędził całą noc, to by było naprawdę niesamowicie. Przy okazji, widzowie, możemy sobie tutaj oczywiście zmienić książeczki. Mamy książeczki na Criticala, ja mam zrobione. Mamy na Lucky Blocka i mam jeszcze na Chest Mimika, tylko po to, żeby zwiększyć dropy. Ale ogólnie, widzowie, polecam wam sobie magneta na przykład zakładać, więc e, możecie sobie magnety zakładać i to naprawdę wam daje bardzo dużo. No jak widzicie, biegając w ten sposób i dosłownie no robiąc tak jak ja, no to zdobywacie wszystko tak szybko jak ja, co uważam, że jest naprawdę niesamowicie szybkim tempem, patrząc na to, że w sumie bez żadnych giftów od was, widzowie, no bo w sumie nie przyjmuję giftów, dzisiaj pierwszy raz przyjąłem te parę kaczuszek i owocków, no to widzowie, ja jestem w stanie po prostu tak wszystko tutaj, no rozdupiać, no nie ma co się oszukiwać, że no tutaj, widzowie, jest tak rozwalane wszystko, że to jest niesamowite, nie? Dlatego, widzowie, udało się nam zrobić prawdopodobnie najmocniejszego peta w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Poza tym, że ma pięćdziesiąt sześć procent więcej damage'a niż standardowo, przez to, że ma siedemdziesiąty szósty level. Dodatkowo ma najmocniejszego gema z siłą, ma dodatkowo royalty, co mu daje dodatkowe procenty na damage, więc tak na dobrą sprawę bije nawet więcej niż podstawowy Titanic. No, dokładnie, widzowie, więc tak to sobie wygląda. Tutaj mieliście przez cały czas od postawienia słoika timer i tak na dobrą sprawę zaraz będziemy po prostu pokazywać wam, że no zbiłem po prostu słoik w, no nie wiem w ile, no w dwie minuty może, nawet może półtorej, coś takiego mi się wydaje, że, że zeszło, jeśli chodzi o ten słoik. No i widzowie, uwaga, trzy, dwa, jeden, słoik rozwalony, wsyśnięte gemy, wsi-, wsyśnięta kaska, wszystko, widzowie, rozwalone, kasa nam leci niesamowicie, kasy mamy fulla. Tak na dobrą sprawę, widzowie, cóż mam mogę powiedzieć, no, to by było na tyle. Niech tutaj chłopaki rozwalają dalej, a tymczasem ja nie wiem w sumie co robić, widzowie, będę zbierał prezenty. Wbijajcie na Eat More, widzowie, i tutaj macie film z głównego kanału, możecie na niego kliknąć, bo bardzo fajny. I widzimy się już jutro, bo tutaj odcinki codziennie, widzowie, subskrybujcie z dzwonkiem.